Tradycyjnym zwyczajem raz na 4 lata odbywamy wielką szkolną uroczystość, w której prezentujemy nasze dokonania. Szczególnym momentem jest wybór króla i jego małżonki, którzy będą nam panować przez najbliższe lata. Pragnę wszystkim licznie przybyłym, jego wysokości królowi Zygmuntowi Augustowi wraz z małżonką Barbarą Radziwiłłówną, panu kuratorowi Piotrowi Litermusowi, panu dyrektorowi Gromkowskiemu, panu Henrykowi Czernickiemu, pani dyrektor Zambrzyckiej, pani dyrektor Sadłowskiej, panu dyrektorowi Godlewskiemu, wszystkim nauczycielom i całemu dworowi królewskiemu oznajmić, iż dzisiejsza uroczystość została otwarta. Podczas jej trwania pomagać mi będą ci dwaj oto błaznowie, którzy mimo swej przewrotnej nazwy są pierwszymi i najlepszymi doradcami królewskimi. Proszę dla nich brawa. Teraz proszę o zabranie głosu panią dyrektor naszego liceum.
Waszym kolegom chciałam jeszcze raz serdecznie powitać pana kuratora Piotra Litermusa, pana dyrektora Gromkowskiego, pana Czernickiego, absolwenta tej szkoły. Tak, tylko jednego. No i mam nadzieję, że będziecie się świetnie bawić dzisiaj i wyniesiecie jak najlepsze wspomnienia z tej pięknej uroczystości.
Despotyczną i żądną władzy. Otaczającym ją ludziom chciała narzucić swą wolę, synowi także. W taki sposób odbił się na psychice Jelina bardzo niekorzystnie.
Znajomością łaciny oraz języka niemieckiego i włoskiego. Spowodowane to było zapewne tym, że ułatwiło to kontakt z dyplomatami i przedstawicielami państw europejskich, którzy przebywali na dworze królewskim. Dwóch pierwszych języków nauczył się Zygmunt pod okiem swych naprawdę dobrych nauczycieli.
Imię Pańskie. Amen. Imię Pańskie. Amen. To, co woła król zyska wiarygodność i cieszy się większą trwałością. Ponieważ w ten czas błędów i wątpliwości niedostatkom zapobiegamy roztropnie. Gdy zdarzenia za naszych czasów zaszłe, stwierdzeniem dokumentów i wypisaniem świadków uwieczniamy, że to my, Sigismundus Augustus, z Bożej łaski król Polski oraz ziem krakowskiej, podlaskiej, etc., najwyższy książę litewski, Białegostoku i Rusi pan oraz dziedzic, do wiadomości wszystkich obecnych i przytomnych niniejszym podajemy. Od prawie 4 lat król wasz i pan czynił rozporządzenia niewymownie wszystko układające z roztropnością, współdziałaniem tych, których umysły i mądrość nauka w pełni ozdobiła, to jest tych ludzi, dyrektorem.
Królewska.
Tak.
W związku z czym, słuchajcie, wybory generalnie rzecz biorąc naprawdę były bardzo demokratyczne. I ja mam nadzieję, że królem tej szkoły i królową tejże szkoły zostaną osoby właściwe. Czy jest gitara?
Jest drobny problem, ja wcale nie jestem mały. Zapraszamy zespół. Kochani, słowa znacie. Wybory, wybory króla i królowej. Zaczynamy. 3, 4. Wszyscy. Wybory, wybory króla i królowej.
Króla i królowej, śpiewajcie.
Przenieść więcej trzeba. Jeśli chcesz skorzystać, wystarczy niewielki kroki. Fale na morzu wciąż gnają do przodu. Młodość przemija, więc użyjmy ją do oporu. Wszyscy!
Wybory, wybory i... Brawo, kochani! Słuchajcie, i ja chcę powiedzieć, że ta piosenka na pewno będzie przez 4 lata w pamięci wszystkich. A przypominam, że ową piosenkę przygotował...
Wtedy, kiedy się ogłasza werdykt tak ważny, to trzeba wstać. Już cichutko. Dnia 27 października Anno Domini 1990 na Sejmie Walnym podjęto po długich a zażartych debatach uchwałę, iż królem na najbliższą kadencję szkolną obwołujemy Mariusza z Radziszewskich i powierzamy mu władzę szóstej Akademii imieniem króla Zygmunta Augusta w Białymstoku. Na panią jego serca powołujemy Katarzynę z Trzasków.
Katarzynę z Trzasków prosimy.
Wspaniały wybór, piękny wybór, bardzo trafny.
To jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec, proszę słuchać. Na najbliższych doradców i rozśmieszaczy z tańczykami zwanych powołujemy Andrzeja z Kozłowskich i Lecha herbu Jerulan. Pierwszą damą dworu będzie Monika z Dudków. No już, po co ja? Proszę siadać już.
Króla proszę o powstanie. Za chwilę odbędzie się uroczyste przekazanie korony. Nowego króla proszę o powstanie. Tak oto nastała nowa era. Z nową parą królewską. Prosimy nową parę o zajęcie miejsca na tym oto tronie. Starą parę. Proszę wszystkich jeszcze raz o powstanie i 100 lat dla nowej pary królewskiej. Niech żyje król i królowa! 100 lat, 100 lat! Niech żyją, żyją nam! Jeszcze raz, jeszcze raz! Niech żyją, żyją nam!
Od Saddama Husajna między innymi! Słuchajcie, oni obiecali, że coś nam zaśpiewają.
Przyjmijcie, o królu, i ty, o pani, królowo nasza, ten skromny wytwór naszych rąk, będący wyrazem uznania i czci dla waszej nowo poczętej dynastii.
Jako następne przybywają damy dworu z Albanii.
Przyjmijcie od nas ten wieniec jako symbol waszej korony. Panujcie u nas długo i szczęśliwie. Przyjmij od nas ten skromny dar. Składamy ci hołd.
Jako następni przybywają posłowie z zaścianka Sokółki.
Nowej parze królewskiej, miłościwie nam panującej, kłania się zaścianek Sokólski.
Oto przybywają posłowie z Indii.
Szanowny królu, chcielibyśmy ci złożyć te dary.
A teraz witamy posłów z Belgii.
Którzy przybyli ze stron nam bardzo bliskich, z Litwy, przewodniczy im.
Miłościwy panie, przekazuję ci oto te dary. Berło, abyś mógł za pomocą niego rządzić zjednoczonym państwem. Kielich, abyś z niego popił słynnych miodów litewskich.
A teraz witamy posłów z Balangi, która jest na dole.
O królowo, przyjmij te nasze skromne dary z krainy znajdującej się na dole, czyli z Połowinek.
Były to już wszystkie dary, a teraz?
A teraz, kochani, nasza nowa para zdmuchnie ten oto tort. Ale żeby to zrobić, dopingujemy. Proszę bardzo. Proszę bardzo, brawami. 3, 4, już! I jeszcze raz, 100 lat. Proszę Państwa, proszę Państwa. Teraz pan kurator zabierze głos. Prosimy bardzo.
Drodzy przyjaciele, muszę wam powiedzieć, że się bardzo bawiłem razem z wami. Chciałbym podziękować miłościwie panującej parze królewskiej, która odeszła do historii. Wszak za panowania Odeszłej pary królewskiej awansowałem i odszedłem z tego liceum. Nowej parze królewskiej życzę, ażeby tak samo panowała jak poprzednio i wyhodowała następnego następcę. Dziękuję bardzo.
Kochani, kochani, naprawdę wszystkich bardzo... A król chce mówić nasz nowy, proszę! Brawa, proszę!
Myślę, że przez te 4 lata moich rządów będzie nam się dobrze żyło i chciałbym serdecznie podziękować za przybycie wszystkim gościom, którzy w ogóle panu kuratorowi i w ogóle wszystkim paniom i panom za przybycie na tę uroczystość.